Chciałaby Pani, żebym powiedział coś kojącego, czy jest Pani gotowa na brutalną prawdę?
Przyjmuję dwie wersje.
To jeżeli miałoby to zacząć, miałbym zacząć od tego bardziej kojącego końca, to powiedziałbym, że to jest fenomenalne miejsce do zmieniania rzeczywistości. To jest, to jest naprawdę to miejsce, gdzie są te wszystkie pokrętła suwaki, które mogą sprawić, że od jutra będzie lepiej albo gorzej konkretnym ludziom w Polsce i na świecie. To jest nieprawdopodobne, jaki tam jest potencjał dobra do zrobienia.
To wiemy. A ta wersja brutalna?
To jest bagno. Znaczy to trzeba sobie powiedzieć wprost i nie wolno owijać tego w bawełnę. To jest po prostu bagno. To jest bagno, w którym jest mnóstwo niespełnionych, sfrustrowanych ludzkich ambicji, w którym jest mnóstwo gołej, nagiej, niepopartej niczym żądzy władzy. To jest myślenie o polityce w kategoriach czysto socjalnych, to znaczy to jest takie miłe zajęcie w tym Sejmie, praca czysta, sucha, na łeb się nie leje, nie napracuję się, będę chodził przez najbliższe cztery lata i może na następną kadencję też mnie koledzy wybiorą i muszę się ułożyć. Mnóstwo koteryjnych gier, mnóstwo zakulisowych ustawek, sporo kłamstwa, takiego, które później kończy się tym, że mówisz, no ale przecież słuchaj, no co innego mówisz mi, a co innego później mówisz w wywiadzie i później widzisz ten czarujący uśmiech i słyszysz, no ale to jest polityka, no przecież chyba rozumiesz, prawda? Co tam u twojej rodziny, co tam u twoich dziewczynek? To są rzeczy, które po tych trzech latach nadal nie przestają mnie mierzić. Nadal nie umiem się z nimi wewnętrznie zgodzić. Dlatego uważam, że do polityki powinno się pójść tylko po to, żeby wykonać zadanie, które się sobie przypisało i natychmiast stamtąd odchodzić.
Ostatnio powiedział pan taką rzecz, której ja szczerze mówiąc nie do końca byłam w stanie uwierzyć na początku, jak usłyszałam, a później zinterpretować, o co tak naprawdę chodzi. Powiedział pan tak: wchodzę do polityki po to, żeby z niej wyjść.
Mhm.
Co to znaczy?
A widzi pani. I to jest właśnie ten sposób myślenia o polityce, który my bardzo lubimy. Te wszystkie, że tak powiem, osoby już nieco doświadczone na tym polu, no nie są w stanie tego zrozumieć, że można politykę traktować nie jako miejsce spełnienia się, w takiego, że oto pójdę teraz i będę politykiem.
Mm.
My idziemy do polityki dla załatwienia spraw. Jak załatwię te sprawy, uznam, że są one załatwione, nie wiem ile to zajmie, pięć, dziesięć lat, może piętnaście, a może dwa lata, to po prostu uznam, że moja misja się skończyła i mogę wrócić do innych zajęć.
Mhm.
Ja traktuję to zadaniowo, to mi nic nie robi, że jestem w polityce.
No dobrze, ale doskonale pan wie, że, że nawet jeżeli pan pewne rzeczy załatwi, to później trzeba pilnować, żeby nikt tych rzeczy nie zepsuł. Poza polityką pan tego nie zrobi.
To prawda, ale Nie, to pełna, pełna zgoda, tylko że to nie musi być opowieść też zawsze o mnie. To znaczy, ja oczywiście powiedziałem, że chcę wystartować w wyborach dwa tysiące dwudziestego piątego roku, bo chcę Polakom pokazać, że prezydent może być kimś sprawczym i odbudowującym wspólnotę.
Mhm.
Ja powiedziałem, że mam jeszcze mnóstwo spraw do załatwienia, ale jedną z najważniejszych, które są, jest zbudowanie zespołu, jest zbudowanie ludzi, jest zbudowanie teamu, w którym ty jesteś tylko częścią. A najtrudniejszy był ten moment zaraz po ogłoszeniu tej mojej decyzji, po ósmego grudnia, bo wtedy bardzo wiele moich medialnych przyjaźni się zweryfikowało. I w, nagle zobaczyłem, tak, tak, faktycznie, powiem ci, że to też dla mnie był bardzo emocjonalnie trudny moment, dlatego że no ja zaryzykowałem, wiesz, wszystko.
Ale tak faktycznie?
Tak? Musiałem przyjąć teraz dużo więcej na klatę i dużo bardziej się opancerzyć. I to mi zajęło jakieś półtora miesiąca. Wiesz, dałem sobie takich, mogę powiedzieć, sto dni, kiedy, kiedy wszedłem w, w ten świat i tak się uprzejmie rozglądałem, prawda? Dzień dobry, przepraszam, mam dobry pomysł, uważam, że powinniśmy tak zrobić, ale wy tu już jesteście od dawna, to może mi powiedzcie, jak moglibyśmy to przeprowadzić. Tylko wtedy zobaczyłem, jak oni grają. I nie mówię tylko o świecie polityki, ale też i o świecie mediów, które żyją z polityki i otaczają. Ile jest cynizmu, ile jest takiego dramatycznego przywiązania do tego, że przecież myśmy tu już ten serial obsługiwali dwadzieścia lat. Hello, tak? Co to jakiś nowy nabór, jakiś nowy casting? Taka agresja, która za tym idzie, no była dla mnie naprawdę zdumiewająca.